Cześć i witajcie, z tej strony TheProSPL i mam dzisiaj parę ważnych spraw do powiedzenia. Dokładnie to, że przepraszam, że nie było tyle czasu moich filmów i w ogóle, ale naprawdę nie mam czasu na razie. I akurat gdy mam trochę teraz czasu już bardziej i robię turniej Minecraft Parkour. Tak, zbieram zgłoszenia, więc jest aktualnie 28 września i zbieram zgłoszenia do powiedzmy, no jeszcze wszystko napiszę w podaniu, w opisie. No i ja na razie będzie tak, że zobaczę, ile zgłoszeń, jak będzie bardzo dużo zgłoszeń, to wtedy zamykam no, tak jakby zgłoszenia i będzie tylko koniec. Pod opisem będziecie musieli co musicie zrobić itp. Tak, Minecraft Parkour. No i to będzie tak, że to będzie na pewno podzielone na grupy i będziecie musieli mieć na pewno Skype'a. No i działające mikro, bez tego się nie obejdzie. I na pewno będą mi potrzebni z dwóch, trzech graczy, którzy będą mi potrzebni do ogólnie oceniania. Skill, najszybsze dojście, najdalsze dojście. Tak, będzie po 3 rundy, kto zdobędzie więcej punktów czy coś w tym stylu, wygrywa i przechodzi do następnej rundy. I tak z każdej grupy będę wyłaniał zwycięzców i będą przechodzić do ćwierćfinałów czy dalszych tam i w końcu ktoś dojdzie do finału. Nagrodą jeszcze nie wiem, co to będzie, ale naprawdę to jest dla zabawy nagroda. Nie wiem, czy to opłaca się wam taka nagroda, ale jak będziecie chcieli, to mogę wam coś zafundować.
Okej. No to by było na tyle w tym filmiku. Cześć i czołem.